Pamiętacie, w ostatnim fragmencie, który oglądaliśmy, Natasza uratowała generała. Przypomnijmy sobie pokrótce, jak to było. Uderzył maszynistę łopatą, prawda? Jeszcze wcześniej Natasza dała mu, dała mu naszyjnik z pereł, żeby miał czym zapłacić za swoją wolność. Zobaczmy jeszcze raz tę scenę, kiedy ona przytula się do robotnika, jego głowę odkręca tak, żeby nic nie widział, a generał wyskakuje z pociągu. Natasza patrzy. Nie jest bardzo szczęśliwa. Generał chyba poczuł ból, coś może mu pękło, coś może mu się złamało.
Go to V I P Club and watch it.